Każdy projekt zaczynamy od tego, że wymierzamy sobie, ile nam materiału jest potrzebne, tniemy go sobie na odpowiednią długość z lekkim zapasem, bo nie ma potrzeby obrabiać całego. Następnie brzegujemy tarcicę, rozcinamy ją na odpowiednią szerokość i strugamy do kąta. Taką wystruganą tarcicę formatujemy następnie pod konkretny wymiar i bierzemy się za rozcinanie jej na pół w celu zrobienia takiego fajnego efektu otwartej książki, tak zwanego bookmatcha. Po rozcięciu jeszcze raz strugamy, żeby oczyścić tę powierzchnię i otrzymujemy takie piękne drewno, które możecie znaleźć w Kleniewski Tartak.